Witam na kanale Hard Reset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak włączyć domyślne ustawienia grafiki w grze Tomb Raider. Więc żeby to zrobić, pierw oczywiście trzeba wejść w opcje, które mamy tutaj, jak widać. Tutaj od razu pod materiałami dodatkowymi. Więc wchodzimy w opcje i następnie wybieramy kategorię grafika, tak? Bo właśnie o grafikę nam chodzi. Więc wybieramy sobie drugą opcję od góry i następnie jak mamy tutaj nasze wszystkie ustawienia, powiedzmy pozamieniajmy sobie niektóre rzeczy. I teraz jak chcemy sobie ustawić domyślne, to jedyne co wystarczy zrobić, to oczywiście kliknąć w prawym dolnym rogu przycisk domyślne. Jest to właśnie obok między zastosuj, a między zamknij. Klikając domyślnie, klikając oczywiście również, że tak, potwierdzamy, że chcemy to zrobić, ustawienia nam się zmienią do domyślnych w grze. Jak widać, wszystko działa. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych poradników na kanale.